Göbekli Tepe. Oficjalnie najstarsza świątynia świata. Nieoficjalnie miejsce, które mogło skrywać wiedzę sprzed kataklizmu, o którym milczy historia. Najnowsze badania z dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniają coś, co nie pasuje do żadnego znanego modelu rozwoju cywilizacji. Przypadek? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najnowszym odkryciom z tego niezwykłego miejsca i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy Göbekli Tepe to tylko świątynia, czy coś znacznie więcej. Zapraszam do oglądania. Świątynia, która nie powinna istnieć. Göbekli Tepe to archeologiczna zagadka, która od lat nie daje spokoju naukowcom. Znajduje się w południowo-wschodniej Turcji, niedaleko miasta Sanliurfa. Na pierwszy rzut oka zwykłe wzgórze, ale pod nim kryje się coś, co zmienia całą historię ludzkości. Kompleks ogromnych megalitycznych kręgów z filarami w kształcie litery T został zbudowany około dziewięć tysięcy sześćset lat przed naszą erą. To nie pomyłka. Ponad jedenaście tysięcy lat temu, zanim powstały miasta, zanim wynaleziono pismo, zanim człowiek udomowił zwierzęta czy nauczył się uprawiać ziemię, ktoś wzniósł ogromną, zaawansowaną konstrukcję z kamienia. Każdy z tych filarów waży od dziesięciu do nawet dwudziestu ton, a niektóre, jak pokazują najnowsze badania, nawet ponad pięćdziesiąt. Są ustawione w kolistych formacjach przypominających coś między świątynią a miejscem rytualnych zgromadzeń. Część z nich jest bogato zdobiona płaskorzeźbami przedstawiającymi zwierzęta – dziki, ptaki, węże, skorpiony. I choć wygląda to jak dzieło znacznie późniejszej cywilizacji, datowanie radiowęglowe nie pozostawia złudzeń. Göbekli Tepe powstało ponad siedem tysięcy lat przed piramidami w Gizie. Co ważne, nie znaleziono tu żadnych śladów stałego osadnictwa. Brak pieców, brak domów, brak ceramiki. To nie była osada, to było coś innego, coś, co powstało z innego powodu niż przetrwanie. Odkrycie, które zburzyło historię. Przez tysiące lat Göbekli Tepe pozostawało niezauważone, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. To wtedy niemiecki archeolog Klaus Schmidt spojrzał na to wzgórze i od razu zrozumiał, że patrzy na coś przełomowego.
Rozpoczęte przez niego wykopaliska ujawniły strukturę, która nie powinna istnieć w czasach łowców-zbieraczy. Brak ceramiki, brak domów, brak narzędzi. A mimo to ktoś wzniósł monumentalne filary, precyzyjnie ułożone w koliste formacje. Schmidt uznał, że to miejsce kultu, najstarsza, znana świątynia świata. Choć zmarł w dwa tysiące czternastym roku, jego odkrycie zapoczątkowało lawinę nowych badań. I właśnie te badania, prowadzone w ostatnich latach przez archeologów z Uniwersytetu Stambułu i Ankary, przyniosły szokujące rezultaty. Za pomocą georadaru, fotogrametrii i skanowania LIDAR odkryto dziesiątki zakopanych struktur, większych niż te już odsłonięte. Według szacunków znamy dziś zaledwie pięć procent całego kompleksu. Co więcej, niektórzy badacze sugerują, że ustawienie części filarów może nawiązywać do konkretnych układów astronomicznych. Wśród najczęściej wymienianych pojawiają się konstelacje Oriona, skojarzenia z Syriuszem oraz odniesienia do równonocy wiosennej. Według tych teorii Göbekli Tepe mogło pełnić funkcję protoobserwatorium, miejsca, w którym śledzono cykle nieba i zjawiska astronomiczne. Część badaczy uważa, że niektóre płaskorzeźby mogą symbolicznie przedstawiać zjawiska astronomiczne, na przykład roje meteorów. Jeśli te interpretacje są trafne, oznacza to, że ludzie z epoki kamienia dysponowali znacznie bardziej zaawansowaną wiedzą o niebie niż do tej pory sądzono. Centrum duchowe czy coś znacznie więcej? Jeśli przyjmiemy, że Göbekli Tepe rzeczywiście było miejscem obserwacji nieba, to pojawia się jedno pytanie. Po co? Łowcom zbieraczom nie była potrzebna precyzyjna wiedza astronomiczna, a jednak ktoś ją posiadł i, co ważniejsze, ktoś ją przekazywał. Nie mamy pisma, nie mamy zapisanych instrukcji, a mimo to widzimy zorganizowaną strukturę wiedzy i symboli. To prowadzi część badaczy do hipotezy, że Göbekli Tepe mogło być czymś więcej niż tylko świątynią. Według jednej z teorii kompleks mógł pełnić funkcję protoakademii, miejsca, gdzie przekazywano wiedzę astronomiczną, rytualną i symboliczną. Rzeźby zwierząt mogły mieć znaczenie edukacyjne lub duchowe jako łącznik między światem fizycznym a metafizycznym. Inna interpretacja sugeruje, że było to miejsce inicjacyjne, do którego przybywali wybrani członkowie plemion, by przejść rytuał przejścia i uzyskać dostęp do wiedzy niedostępnej dla ogółu.
Co szczególnie istotne, w ostatnich latach odkryto inne, podobne, choć mniejsze stanowiska. Karahan Tepe, Sefer Tepe, Harbetsuvan Tepe. Wszystkie pochodzą z tego samego okresu i tworzą tak zwany kompleks megalityczny Taş Tepeler w rejonie Sanliurfy. Niektórzy naukowcy uważają, że to dowód istnienia zorganizowanej kultury znacznie wcześniejszej niż Mezopotamia. A jeśli nie był to tylko człowiek? W tym miejscu pojawia się przestrzeń na pytania, które zadaje sobie wielu. Skąd ci ludzie mieli taką wiedzę? Jak mogli organizować budowę tak złożonych struktur bez pisma, bez metalu, bez znanych nam narzędzi? Niektórzy badacze spoza głównego nurtu, tacy jak Graham Hancock czy doktor Martin Sweetman, wysnuwają teorię o istnieniu zapomnianej cywilizacji, która mogła przetrwać kataklizm końca ostatniej epoki lodowcowej, na przykład tak zwany Wielki Potop około dziesięć tysięcy ośmiuset lat przed naszą erą. Ich zdaniem Göbekli Tepe może być materialnym śladem kontaktu z ocalałymi z tej zaawansowanej struktury, zniszczonej przez globalną katastrofę. Oficjalna nauka nie potwierdza tych teorii, ale co ciekawe, niektóre motywy rzeźb i układu filarów są przez zwolenników tej hipotezy odczytywane jako zakodowane przekazy. Symbolika zwierząt, takich jak lew, skorpion czy ptak, miałaby odpowiadać konkretnym konstelacjom widocznym na niebie w czasie rzekomej katastrofy, która według niektórych badaczy miała miejsce około dziesięć tysięcy ośmiuset lat przed naszą erą w wyniku uderzenia meteorytu w Ameryce Północnej. Są też bardziej kontrowersyjne interpretacje. W niektórych kręgach mówi się o możliwości kontaktu z cywilizacją pozaziemską, że Göbekli Tepe mogło być miejscem przekazania wiedzy z zewnątrz. Argumentują to między innymi niewytłumaczalną precyzją konstrukcji, brakiem widocznej ewolucji technologicznej oraz obecnością symboliki, która ich zdaniem może wskazywać na gości z gwiazd. Oczywiście warto podkreślić, są to teorie spekulacyjne. Nie ma dowodów na kontakt z obcą cywilizacją, ale fakt, że wciąż nie potrafimy odpowiedzieć na podstawowe pytania dotyczące Göbekli Tepe sprawia, że takie pomysły przyciągają uwagę i prowokują do dalszych poszukiwań.
Co to wszystko oznacza dla historii ludzkości? Najbardziej fascynujące w Göbekli Tepe jest to, że każe nam na nowo przemyśleć fundamenty cywilizacji. Przez dekady uczono nas, że wszystko zaczęło się od rolnictwa, że to ono zapoczątkowało osiadły tryb życia, a dopiero potem pojawiły się religia, sztuka i architektura. Tymczasem dowody z Göbekli Tepe sugerują coś odwrotnego, że to właśnie duchowość, rytuał i wspólna idea mogły być pierwszym impulsem, który zbudował społeczność. To miejsce mogło być iskrą, która zapaliła cywilizację. Pokazuje, jak ludzie potrafili współpracować, planować, tworzyć coś, co przekraczało czysto praktyczne potrzeby. Co więcej, że mieli wyobraźnię, symbolikę, narrację. Rzeczy, które wcześniej przypisywaliśmy dopiero znacznie późniejszym kulturom. Dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wiemy już, że Göbekli Tepe nie jest odosobnione. To część większej układanki. Kolejne odkrycia w regionie sugerują, że istniała tam sieć podobnych ośrodków, a rozwój kultury był znacznie bardziej złożony niż dotąd sądziliśmy. Czy była to cywilizacja zniszczona przez nagły kataklizm? A może grupa ludzi obdarzonych wiedzą, która przyszła znikąd i równie tajemniczo zniknęła? Nie wiemy, ale wiemy jedno. Historia, którą znaliśmy do tej pory, nie jest kompletna.